Yeti, w którego nikt nie wierzył. Z ilustracjami Aleksandry Gołębiewskiej. Czyta autorka Asia Olejarczyk. Dzisiaj w szkole pani opowiadała nam o Himalajach. To takie gigantyczne, sięgające nieba góry w Azji. Niewielu śmiałków odważyło się wspinać na ich szczyty. Niektórzy twierdzili, że pośród skał i lodowców kryje się tajemniczy stwór – Yeti. Niesamowite! Pomyślałem i wyobraziłem go sobie. Nie wszyscy jednak wierzą w Yeti, powiedziała pani. Dorośli mówią, przeczą temu fakty, przeczą temu liczby, przeczy temu nauka. A wy, dzieci, wierzycie w Yeti? Spytała. Moja mama mówi, że Yeti nie ma. To jakieś bajeczki dla małych dzieci. Nie wierzę w Yeti. Ja też w niego nie wierzę. Cały ten Yeti jest głupi i w ogóle nie istnieje. Zagotowałem się w środku. Moje dłonie zacisnęły się w pięści. Gdybym był Yeti, byłoby mi przykro, że nikt we mnie nie wierzy. A ja wierzę w Yeti! Zawołałem wściekły. Gdzieś na końcu świata, za 7 lodowcami i 7 ośmiotysięcznikami, siedzący w ciemnej jaskini Yeti poczuł, jak jego serce zalewa fala ciepła. Ktoś we mnie wierzy! Krzyknął uradowany, po czym ruszył przed siebie, zostawiając na śniegu okazałe ślady swoich potężnych stóp. Tup, tup, tup. Wróciłem do domu zamyślony. Byłem pewien, że Yeti istnieje naprawdę. Nie wiedziałem, w którym miejscu na świecie, bo po tym, jak pani nam o nim opowiedziała, przestałem uważać na lekcji geografii. Ale w mojej głowie Yeti istniał na pewno. Mamo! Zawołałem od progu. Wiesz, że jest takie stworzenie jak Yeti? Pokażę ci. Skarbie, nikt jeszcze nie udowodnił, że Yeti istnieje. Jak możesz mi go pokazać? Pobiegłem na górę i usiadłem przy biurku. Postanowiłem zrobić to, co zawsze, gdy chciałem, by rzeczy istniejące w mojej głowie stały się namacalne, rzeczywiste, prawdziwe. Zacząłem rysować. Proszę bardzo, powiedziałem dumny do mamy, wręczając jej moje dzieło. Oto Yeti. <laughs> Ależ skarbie. Mama zmierzwiła mi włosy. To bardzo dokładny rysunek. Tak właśnie mógłby wyglądać Yeti. Mógłby? On naprawdę tak wygląda. Ech, ci dorośli. Nie uwierzą, że coś jest prawdziwe nawet wtedy, gdy to coś im się narysuje i poda do ręki.
Puk, puk, puk. Dźwięk pukania do drzwi oderwał mnie od ciekawej książki. Pomyślałem, że to pewnie mama wraca z zakupów. Podszedłem, żeby otworzyć. Chwyciłem za klamkę, uchyliłem drzwi i zobaczyłem. Dzień dobry. Słyszałem, że we mnie uwierzyłeś. Jakże się cieszę. Na progu mojego domu stał Yeti. Najprawdziwszy na świecie. W całej swej puchatości, tajemniczości i białości. Yeti we własnej himalajskiej osobie. Dzień dobry. Odzyskałem język w gębie i przypomniałem sobie o manierach. Zaprosiłem go do środka. Usiedliśmy przy kuchennym stole. Tak wielu ludzi we mnie nie wierzy, wyznał mi Yeti ze smutkiem, że czasem sam zaczynam się zastanawiać, czy w ogóle istnieje. Myślisz, że jestem prawdziwy? Najprawdziwszy na świecie, odrzekłem z całym przekonaniem. Chcesz kakao? Tak bardzo chciałem przyrządzić dla Yeti najpyszniejsze kakao w historii, takie jakie robiła mi babcia. Ale mleko zamiast do kubka wylało się na blat. Kakao z łyżki zeskoczyło na podłogę, a cukier postanowił pobawić się w chowanego i nigdzie nie mogłem go znaleźć. Opadły mi ręce. Pozwól, powiedział nieśmiało Yeti. Chwycił łyżeczkę w swoją wielką, kudłatą łapę. Z niezwykłą wprawą zakrzątnął się po kuchni, po czym stanął przede mną, tuląc mocno do swojej puchatej piersi dwa pełne kubki. Musimy poczekać, aż kakao się ogrzeje, powiedział z uśmiechem. Po chwili piliśmy najsmaczniejszy i najbardziej rozgrzewający napój, jaki kiedykolwiek miałem w ustach. Przepis mojej babci. Yeti puścił do mnie oko. Kiedy tak staliśmy w kuchni i rozmawialiśmy o naszych babciach, które bardzo się różniły, ale też pod wieloma względami były całkiem podobne, pomyślałem sobie, jak ktokolwiek mógłby w niego nie wierzyć? Przecież robi takie wyśmienite kakao. Wtedy do domu wróciła mama. Stanęła w drzwiach kuchni i zdębiała. Gapiła się przez chwilę na mojego nowego przyjaciela, po czym potrząsnęła głową i zamrugała. Niemożliwe, powiedziała. Nie wierzę, nie wierzę. I wówczas Yeti zniknął. Mamo, co ty narobiłaś? Wykrzyknąłem. Co to było? Co narobiłam? To był Yeti! Mój Yeti! Wrzasnąłem i pobiegłem do swojego pokoju.
Leżałem na łóżku i myślałem o tym, co się stało. Yeti mówił mi, że kiedy ludzie powtarzają, że w niego nie wierzą, sam zaczyna się zastanawiać, czy naprawdę istnieje. Yeti zniknął dlatego, że znowu ktoś w niego nie uwierzył. Zamknąłem oczy i powiedziałem szeptem: Ja w ciebie wierzę, Yeti. Jesteś prawdziwy, jesteś puchaty, biały, miękki, zabawny i uprzejmy. Robisz najpyszniejsze kakao na świecie. Wierzę w ciebie, Yeti. Otworzyłem oczy. Mój przyjaciel siedział naprzeciwko mnie na dywanie i spoglądał spode łba. Naprawdę myślisz, że taki jestem? Spytał. Zabawny? Uprzejmy? Miękki? Nigdy nikt wcześniej mi tego nie mówił. Nikt nie mówił mi, jaki jestem. Wszyscy tylko zastanawiają się nad tym, czy w ogóle jestem. Jesteś, jesteś. Westchnąłem i rzuciłem się na niego, by się przytulić. Okazało się, że Yeti jest też mistrzem świata w przytulaniu. Muszę mu to jak najczęściej powtarzać, żeby znowu w siebie nie zwątpił i nie zniknął, bo do kogo będę się wtedy przytulał i kto będzie mi ogrzewał kakao?